Nie wiem, czy spotkałaś się kiedyś, spotkałeś się kiedyś z nazwą dieta wdzięczności. A skąd ona w ogóle się wzięła? Gdy pierwszy raz o niej usłyszałem, powiem Wam, że mnie rozbawiła, ale dziś wiem, że ona może być skuteczna, a składa się tylko z czterech prostych kroków, a pochodzi z książki Janice Kaplan Dzienniki Wdzięczności. Zanim zaczniesz jeść, poświęć minutę, dokładnie sześćdziesiąt sekund na to, by podziękować za jedzenie. Przyglądasz się posiłkowi, którego zamierzasz zjeść, a potem w pełni delektujesz się jego smakiem i aromatem. Bo ja tak naprawdę przy jedzeniu to scrolluję jakieś wiadomości, częściowo oglądam telewizor jednym okiem. A ty masz podobnie? Zastosuj minutę, tak jakbyś chciała zrobić zdjęcie. I zastanów się nad tym, jaki kolor ma jabłko, zapach tego świeżego, zerwanego pomidora ze szklarni. Delektuj się smakiem, zapachem jedzenia. Usiądź bez względu na wszystko. Zastanów się, ile kalorii pochłonęłeś w biegu. Jedzenia zjadłeś podczas podróży samochodem. Czy można być wdzięcznym za jedzenie i robić pięć rzeczy naraz? Koncentrujesz się wtedy na jedzeniu, jeździe samochodem czy na czym? A wystarczy się zatrzymać na pięć minut, zjeść jabłko, batona i ruszyć w dalszą drogę. Nasycaj się wdzięcznością, a nie jedzeniem. I tu Was pewnie zaskoczę, bo często nam się wydaje, że pragniemy jedzenia, a tak naprawdę pragniemy miłości, przyjaźni, współczucia i wdzięczności. Bo tak naprawdę to jedzenie łagodzi złe nastroje i poczucie osamotnienia. Ludzie, ponoć, którzy twierdzą, że są uzależnieni od czekolady, szukają uspokojenia i satysfakcji. Zaspokajają nasze potrzeby. Pozwalamy sobie na chrupanie, żucie i gryzienie. Teraz proszę się nie śmiać, ale pamiętasz czas, kochana? Czy odczuwałaś głód? No nie. Jak pokazują badania, osiemdziesiąt procent osób, które są zakochane, chudną. I tu cytat z książki. Wybierz faceta zamiast kotleta. Jedz tylko to, co wywołuje u ciebie wdzięczność. W tej zasadzie chodzi o to, żeby nie jeść wszystkiego, to co mamy pod ręką, tylko wybierać to, do czego czujemy wdzięczność. I tu posłużę się badaniami, które przeprowadził pewien amerykański doktor. Otyli ludzie często nakładają sobie w restauracji to, co wpadnie im w ręce, a szczupli wybierają. Szczupłe osoby najpierw idą na zwiad, sprawdzają, co chcieliby zjeść i na co mają ochotę. Nie napełniają talerza byle czym. Bądź wdzięczny, wdzięczna za chrupiące, soczyste jabłko Postaraj się po prostu skupić na tym, co ląduje na Twoim talerzu. I bądź wdzięczny za to, co masz na nim. Czy czujesz wdzięczność do pączka, czy do jabłka lub czegoś bardzo zdrowego? Czy czujesz wdzięczność do przetworzonej żywności, czy do żywności, którą sam przygotujesz, poświęcisz na to czas, energię, włożysz swoje serducho, by twoja rodzina również była za nie wdzięczna. No dobra, to chyba na tyle. Teraz już miłego dnia i daj znać, co sądzisz o tej diecie.